Kim jest przyjaciel? Co to słowo w ogóle znaczy? Dla mnie przyjaciel to ktoś, komu mogę powiedzieć właściwie o wszystkim. O rzeczach trudnych, nieoczywistych, kontrowersyjnych, takich, które mnie stawiają również w nie najlepszym świetle. Mogę to powiedzieć i wiem, że zostanę przyjęty, że zostanę wysłuchany, zrozumiany. To jest przyjaciel. Ktoś, kto da mi wsparcie w każdym położeniu, w każdym doświadczeniu. Dzisiaj Pan Jezus traktuje jak przyjaciół swoich apostołów i mówi im o rzeczach niezwykle trudnych dla Niego osobiście. Bierze ich na bok najpierw i dzieli się tym, że będzie ukrzyżowany, że zostanie wydany, osądzony, ubiczowany, uśmiercony, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I uczniowie przechodzą ponad tym do porządku dziennego. Puszczają te słowa Pana Jezusa mimo uszu. Jak musiał się czuć wtedy Pan Jezus? Osamotniony? Na pewno. Zlekceważony? Myślę, że tak. Niezrozumiany? Jak najbardziej. To jest niezwykłe, ale smutne też zarazem bardzo, bo przecież uczniowie są blisko Jezusa, oni są przy Nim prawie cały czas. Chodzą z Nim, słuchają Jego słów. Ale jak się dzisiaj okazuje, robią to przez pryzmat swoich własnych oczekiwań. Słuchają, ale nie słyszą, albo nie do końca słyszą, może nie chcą też usłyszeć. Są zainteresowani swoimi sprawami. Jakub i Jan wystawiają nawet mamę, żeby załatwiła im u Pana Jezusa jakieś zaszczyty w Jego królestwie. Pan Jezus traktuje mnie jako przyjaciela i być może mówi mi dzisiaj coś bardzo ważnego. Być może nawet to słyszę na modlitwie, przez innych ludzi. Być może to słowo Pana Jezusa do mnie dociera. Jak je traktuję? W jaki sposób je przyjmuję? Czy mam większą wrażliwość na to słowo niż uczniowie dzisiaj? Czy próbuję się w nie wsłuchać, odróżnić je od tych różnych innych słów, głosów, które do mnie z zewnątrz docierają? Wybieram Pana Boga właśnie wtedy, kiedy to robię. Wybieram Go wtedy, kiedy próbuję zauważyć, nazwać, wyodrębnić sobie w sercu ten Jego głos. Jeden, jedyny, najczulszy, najdelikatniejszy. I kiedy próbuję przyjąć, przyswoić sobie to, co Pan ma mi do powiedzenia.
Panie Jezu, dziękuję Ci za to dzisiaj, że Ty jesteś moim przyjacielem, najlepszym, że traktujesz mnie jako swojego przyjaciela. Dziękuję Ci za tę przyjaźń, za to, że mówisz mi o rzeczach ważnych. Nie chcę przegapić żadnego Twojego słowa i proszę Cię, abym zawsze potrafił je usłyszeć i wypełnić zgodnie z Twoją wolą. Amen.